Okej, widzowie, więc na czym skończyliśmy? Nie wiem na czym. No tak. Musimy wyjść i przejść przez most. Czyli musimy wejść. Dobra. Zadanie. Zdobądź dynamit, żeby wejść do kopalni. A no tak. Widzowie, musiałem wejść do kopalni. Okej, bo nie wiecie czemu. Ja po prostu musimy szybko znaleźć ten dynamit. Tylko że nie wiem, gdzie ten
Nie wierzę.
Czyli jednak. Dobra, to jest chest.
Chest Escape Room.
Musimy znaleźć zagadkę. Jaka tu jest? Nie, nie, nie ma tutaj? W piecu też nie ma. Nie ma żadnych TNT. Można go wysać tył autobusu.
Ty, ja...
Ja nie mogę. Ja musiałem rozwalić tylko drzwi kilofem. Tu znalazłem od tego...
Tego pana starego.
Jak widać, a nie mówiłem widzowie, że może się do czegoś przydać. Dobra, musimy teraz... Na szczęście wiem, gdzie jest ten tył autobusu i gdzie powinniśmy go wysadzić. Rozsadziłem tył autobusu. O nie! Zombie! Nie, nie wierzę po prostu. <laughs> To za koszmarny widok, jeśli chodzi o całość. Dobra, zabiję cię, zombiaczku. Chodź tu, chodź tu. Zabity. Teraz muszę... Szybko. O nie! Dużo jest zombie. Jak dojść, skoro tu jest dużo zombie? Piwo. Spróbujmy.
Nie chcę lepiej żadnego piwa. Piwa. Okej. Nieważne. Mogę usiąść? Nie mogę usiąść. Dobra, muszę szybko, nie wiem co wypić. Nie wiem, jak tych zombiaków pokonać. No chyba wiem jak. Więc jak to mogę w piwo? Teraz, no nie, jak mogę? No ty, ja po prostu nie wiem, jak tych zombiaków pokonać. I ty w ogóle zapomniałam, że ja miałam łuk. Dobra. No tak, zapomniałam. Ja po prostu... Tu masz wszystko gdzieś. A tutaj właściwie nic nie ma dla mnie. Są dozowniki. Ale jak pokonać te zombiaki, skoro zaraz zginę? Został jeden. Został jeden. Tego to już dam radę pokonać. Idealnie, teraz mogę wyjść z autobusu. Zadanie: przejdź przez stację badawczą. Dobra. Idę na stację badawczą. Więc jakby co, to do oryginalnego filmu wyślę linka do początkowego. Dobra. Dobra, idziemy. Tutaj jest zombiaczek. O, tu jest stacja badawcza. Jak widać. Dobra, widzowie, idę do tej stacji badawczej. Helikopter, helikopter! Dobra, udało mi się. Tylko jak otworzyć tą tylną bramę? Ej, słyszysz mnie? Kto mówi? Jestem naukowcem, pracował twojej pomocy. Pomogę ci pod warunkiem... Czekaj, jaki warunkiem? A!
Dobra, muszę chyba... Okej. To jak go uratować? Czyli musimy go uratować. Tylko jak? Skoro tutaj przed nami jest zombiak. Oż ty. Wszystko działa. Jak chcesz, możesz wejść do środka, tylko nie zbliżaj się za bardzo. Dobra. Ale gdzie do środka? Do środka w sensie drzwi? Dobra. Jestem. Co ty tu robisz? Tego akurat nie mogę ci zdradzić. Ściśle tajne. <laughs> Można tak powiedzieć. Dobra, dobra. Skoro jesteś naukowcem, może wiesz. Podejrzewam, że koronawirus da się to zatrzymać. Aktualnie nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Może tak być, czyli nie ma żadnego ratunku dla ludzkości. Dobra, nieważne, ja nie będę tego czytał. Czyli w czarnej... <laughs> Tego już nie będę mówił. Dobra, otwórz tą bramę. Będziesz może dziś leciał tym helikopterem? Nie wierzę, co za po prostu najpierw dano mi imię Paweł, a teraz zaczynają mnie po prostu torturować żarcikami dla 17 lat. Nie wierzę. Tu Walking Dead, tutaj... No, wiecie co. I to <laughs> ma być dla dzieci? Dobra, nieważne. Musimy chyba pójść z tym kolesiem do helikoptera, obym tylko nie już mówił o tej czarnej.
Dobra, nieważne. Ona powinna się otwierać. Okej, czyli muszę... O, jest otwarta brama. Dobra, idziemy <laughs> przez otwartą bramę. Bo ja już nie chcę czytać takich... Znajdź... Ola! <laughs> Nie chcę. Ja teraz znaleźć jakiejś Oli. Muszę szybko... O, tutaj jest jakaś wyspa. Tutaj są jakieś domki. Dwa domki. Jeden jasny, drugi ciemny. Sprawdźmy w ciemnym. O, luksus. Umiem się znajdować. Dobra, sprawdźmy teraz w tym jasnym. Ten jasny jest podobny. Czemu bym się nie przeprowadzał? Dobra, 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 to było niespodziewane, widzowie. Dla mnie w ogóle niespodziewane. Dobra, musimy teraz znaleźć to w domkach. Tą dziewczynę w domkach. Jakiś, dobra, dobra, dobra. Jasny. Jest! <laughs> Nie chcę, nie! To ja nie chcę. Na szczęście. Eee, nie mówcie, że... Nie, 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 nie. <laughs> Nie. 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 To ja reaguję tak, jak Ola podchodzi do mnie, żeby się przytulić. <laughs> Tylko że aż tak się przytulić. Nie, proszę. O nie, będzie. Oby tylko był ciąg dalszy nastąpi, bo jeśli nie będzie, to 2 godziny później. Okej. 12 godzin. 12? Dziwne. Nic nie ma sensu. Dobra.
Here's Johnny.
To ciemni. No, please go. Osoby. W świecie ludzie z... O Jezu. Nie, ja już nie będę tłumaczyć.
Zbierz kilka kawałków drzewa i rozpal ogień. Dobra, czyli muszę rozpalić ogień i go... Zbierz... Kliknij. Klikam. Dobra. Głowę to ma być drzewo? Co jest z tą mapą? Dobra, nieważne, po prostu nie będę już <laughs> mówił tych wulgaryzmów i przekleństw w ogóle. Dobra, klikam. Tyle powinno wystarczyć. Dobra, kliknij, rozpal ogień. Dobra. Kliknąłem. O, rozpaliłam <laughs> ogień. Tak prosto, a nie potrzebowało tyle drewna. Oż ty, już się zbliżają do mnie zombiaki. Ej, robią to samo co ten z tym. Dobra, widzowie, tutaj coś jest. Nie wiem. O. Aha, zostałem oblężony przez 1000 zombiaków. Wsadzą mnie do ognia, tak? Chyba wsadzą. Dobra, widzowie, to... Czekaj, wait, <laughs> nie mogę się obrócić. Nie mówcie, że znowu będzie to samo, co było na mapie Tubylec. O nie, znowu będzie to samo, co na mapie Tubylec. Ja po prostu takich czegoś nie lubię. No nie wierzę. Najpierw tutaj wszystko. Co to jest? Co to jest? Normalnie po prostu nie mówię, że to jest podobne do mapy Tubylec. By było tym razem najlepiej, żeby był... Nie! Czemu? Ach. No, mogę się przelecieć.